Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić drugi odcinek serii Misja na Ebolę. Będę przedstawiać tutaj misję na państwa bloku, więc jeśli wam się film spodoba, pomogę wam w misjach, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Pierwszą misją na Ebolę tutaj z tego bloku jest zrobienie 3,5 tysiąca damage'a w ciągu trzech bitew pod rząd, czyli jak zrobicie dwie bitwy i przykładowo z tymi powiedzmy 4000 tam porobicie i trzecia bitwa wam się nie uda, zrobicie 2000 przykładowo, to wam się ta misja restartuje. Więc jaki pojazd najlepiej zabrać pod tą misję? Na pewno musi to być dycha, jakby dziewiątką czy ósemką będzie wam o wiele trudniej, nie polecam, po co się męczyć. O wiele lepiej wziąć taką dychę. Według mnie najlepszy tutaj będzie pojazd jakiś uniwersalny typu Leopard, o którym będę jeszcze wspominał. Ogólnie Leopard jest warty wbicia pod tę misję, ponieważ jak wcześniej wspomniałem, jest to pojazd uniwersalny i się jeszcze przyda. Jeśli nie macie Leoparda, to szczerze ja próbowałem to robić, chyba nawet zrobiłem jak pancerem. Jagodą można, Type 5 Heavy, jakby nie każdy musi lubić ten pojazd, przez wielu uznawany za słaby, ale mi się osobiście przyjemnie gra i tym czołgiem też można próbować. Dalej. Earn the shelf por... O co chodzi? Jest to misja, gdzie musicie odbić taką samą ilość, co macie HP, czyli jeżeli macie przykładowo 3000 HP, musicie odbić 3000 damage'a. To jest taka odznaka, zaraz wam pokażę. Tutaj powinna być pokazana. Shelf por. Macie survive the... A, i jeszcze musicie przetrwać bitwę, to chcę podkreślić. To nie jest tak, że macie ginąć, odbijacie 3,5 tysiąca i giniecie, tylko tu jeszcze musicie przeżyć tą bitwę. Więc niestety, słuchajcie, wygląda to tak, że będziecie musieli trochę się tym pomęczyć. Tu oczywiście najlepszą pod tą misję będą opancerzone pojazdy, takie jak pojazdy z linii do mausa, Type 4 Heavy lub Type 5 Heavy, czy na przykład czołgi z linii do E-sety, Tigerem 2 powinniście dać radę, E75 czy E-setą, więc druga misja to raczej na pojazdy opancerzone. Kolejny tutaj. Musicie zniszczyć trzech przeciwników dwa razy w ciągu 5 bitew. Jest to, mi się wydaje, prosta misja. Ja na radzieckie, z czego pamiętam, była tutaj taka jedna misja, gdzie musieliście zrobić to dwa razy pod rząd, w sensie musieliście w pierwszej bitwie i w drugiej zrobić 3 fragi, tu musicie w ciągu 5, więc nie jest to najtrudniejsze. I tutaj najlepszy będzie jakiś pojazd uniwersalny, mobilny. No i z niemieckich, czy tam, czy z pojazdów japońskich Leopard 1, STB1, te pojazdy bym polecił, chociaż mi się wydaje, że jak będziecie mieli Leoparda, to wystarczy. Chociaż mówię, STB1 podaję jako alternatywę. Dla mnie Leopard tutaj jest górą. Kolejna misja. Musicie wykryć dwóch przeciwników i ci dwaj przeciwnicy muszą zostać zniszczeni. W sensie spot albo poprzez zniszczenie im gąski. Przykładowo, nie wiem, gracie takim Tigerem powiedzmy 2 i musicie strzelić gościowi w gąskę i wasz sojusznik musi go zniszczyć, albo poprzez wykrycie. Jest to misja trudna, nie powiem, jest to misja trudna i wymaga nie tyle co umiejętności od gracza, jak i dobrej drużyny. Dlatego podkreślam, jeżeli macie zamiar tą misję zrobić szybko, polecam wam zagrać tutaj w Plutonie z jakimś kolegą, koleżanką i żeby wam pomogli, żeby wam po spocie robili albo w sensie po spocie damage, w sensie wy spotujecie, oni damage wam robią, albo jeżeli, nie wiem, no wytrakujecie, a wam wasz sojusznik niszczy gościa, no. Tak to polecam robić. A pod tą misję Ru 251 jest odpowiednim, mi się wydaje, lightem. Albo jeśli, inaczej, no, jeśli chcecie robić to poprzez trakowanie, droga wolna, jest pełno pojazdów, ale osobiście bardziej preferuję jednak spota. Ru 251 jest najlepszym, z czego kojarzę z pojazdów do Rheinmetall Panzerwagena, więc no. Dobra, kolejna misja to jest, to polega na tym, że musicie zrobić 3000 damage'a, musicie robić regularnie przez 10 bitew. <clears throat> Co to oznacza, że w ciągu 10 bitew musicie zrobić 30 tysięcy damage'a. I tutaj trudno mi powiedzieć, jaki czołg pod to najlepiej zabrać. Najlepiej, żebyście wzięli to, czym najwięcej robicie. I oczywiście przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby to była dycha. Dychą niemiecką lub japońską, którą robicie najwięcej. Ja osobiście preferuję Jagdpanzera pod tą misję i to przynajmniej pasuje. Leopardem też możecie, Type'em 5 Heavy. Ja umiem grać Type'em, ten czołg mi sprawia dużo przyjemności. Wiem, to dziwnie brzmi.
Ale nim robię właśnie te po takie 3000, więc mi to na spokojnie, pamiętam, siadało. Grałem różnymi czołgami pod tą misję. Ale jak mówię, Jagpanzer, Grille 15, medy ciężkie, niszczyciele będą dobre. Dobra, kolejna misja, musicie zniszczyć trzech przeciwników dwóch różnych typów dwa razy pod rząd. To jest już trudniejsze niż poprzednia misja radziecka, ponieważ tu musicie zniszczyć dwóch różnych typów, czyli na przykład lighta i meda. I musicie, nie możecie trzech medów zniszczyć, tylko na przykład dwa medy i jednego lighta. To tak mniej więcej wygląda. I pod tą misję tutaj uniwersalny pojazd Leo, mi się wydaje, by się ponownie sprawdził. Leopard jest mega mobilny, czyli możecie się łatwo przemieścić przykładowo z kampy na pierwszą linię frontu i możecie zarówno też snajpić z tego tyłu, co nie, że możecie przykładowo przejść do defensywy i zacząć nawalać, fragować bez problemu z odległości, więc Leopard mi się wydaje górą, jeśli chodzi o tą misję. Dalej, siódma misja. Musicie zrobić największą ilość zniszczeń w bitwie. Jest to misja, która się wydaje łatwa, ale niestety taka nie jest. Tutaj polecam najbardziej <coughs> pojazdy, które są niszczycielami, czyli ogólnie niszczyciele najbardziej polecam. Najlepiej, żeby tu znowu były 10. tiery. Dlaczego? Dlatego, że jak weźmiecie sobie ósemkę, to ósemka, jeżeli ją polosuje na dychy, to jednak ma mniejsze szanse na zrobienie, powiedzmy, dużej ilości fragów, niż jakby to przykładowo była dycha polosowana na ósemki, więc dychę nie może polosować na 12 tiery i w tym przypadku taki Grill 15 jak Panzer czy Leo by się dobrze sprawdził. Czemu nie Eseta czy Maus? Dlatego, że są to pierwsze pojazdy, które nie mają zbyt dużej alfy, nie mają zbyt dużej celności i są wolne, więc do robienia regularnej dużej ilości fragów się zbyt moim zdaniem nie nadają. Dalej, kolejna misja. Tutaj musicie spenetrować 7 razy pod rząd. W sensie, co ja mówię? <laughs> Jezu, przepraszam was. Musicie 3 razy pod rząd spenetrować 7 razy, czyli musicie łącznie 21 razy spenetrować. Jeżeli przykładowo tu spenetrujecie 10, tu 10, a tu 5, to wam się znowu ta misja restartuje. Podobnie jak tu w pierwszej misji było.
I tutaj lepiej wziąć pojazd ze szybkostrzelnym działem, czyli taki jak Kampfpanzer 07RH, taka premka. Jeśli ją macie, wydaje mi się, że jest spoko. Z premek na pewno, jeśli ktoś ma Panther 8.8, jest spoko. A jeśli ktoś nie ma z Was premek niemieckich tego typu, co ja wymieniłem, to możecie wziąć Panterę 2. Pantera 2 ma niską alfę i mega fajną szybkostrzelność, więc z celnym działem, więc ma celne z fajną penetracją, z miary powiedzmy jakimś DPM-em, więc ten pojazd powinien się sprawdzić. Jeśli nie macie Pantery 2, to zawsze Tiger 2 też byłby dobrym kandydatem. Równie masz celne działo, jeszcze wyższą penetrację, też dużą ilość HP, więc szybko nie zginie, więc Tiger 2, Pantera 2 by się pod tą misję na pewno nadawały. Dalej. Dalej tutaj mamy misję pod asystę. Musicie w ciągu 10 bitew zrobić 15 tysięcy po asyście, albo po asyście, w sensie po spocie, albo po asyście przykładowo przez zgąskowanie przeciwnika. I znowu tutaj ru 251 jest moją, powiedzmy, opcją numer 1, jeśli macie RU. A jeśli nie macie tego RU, to tutaj na pewno nadawałoby się pojazdy szybkostrzelne, które by szybko gąskowały. I znowu pod tą misję radzę Wam brać sojuszników. Ja się sam, jak robiłem tą misję, to mega długo czekałem na jakąś odpowiednią drużynę, męczyłem się, serio. Jeśli nie chcecie tracić czasu na takie pierdoły, to weźcie sojusznika, jedziecie takim RU do krzaka i on wam będzie robić po 3000. Jeśli jak weźmiecie drugiego sojusznika, to będziecie mieli po 5000 spota na bitwę i wtedy zrobicie tą misję bez problemu. A tak to będziecie się męczyć ze swoimi takimi, powiedzmy, pomidorkami w drużynie, jak ja, więc tego wam nie polecam. Dalej, 4 razy <clears throat> musicie zrobić high caliber w ciągu 20 bitew. Jest to, powiem wam, już jakieś wyzwanie, dosyć duże wyzwanie, dlatego że musicie rozegrać, macie do rozegrania dużą ilość bitew. Jeżeli wam się nie uda w ciągu 20 bitew, musicie ponownie rozegrać, a jest to często gęsto 20 bitew. Dobry gracz w dwie, co ja mówię, w dwie, w 3, 4 godziny rozegra, więc to dużo serio zajmuje takie 20 bitew. Też nie mówię, nie zawsze się wam będzie udawało to.
Tutaj najlepsze moim zdaniem będą pojazdy, którymi robicie najwięcej. No co by nie mówić, polecenie wam jakiegoś konkretnie byłoby dla mnie po prostu trochę takim grzechem, dlatego że nie każdy musi robić tym pojazdem, co ja robię, najwięcej. Przykładowo, nie wiem, mi się podoba Type 5 Heavy Jagpanzer, a innemu będzie się podobał E50M i Leopard, więc tak to mniej więcej wygląda. Ale jeśli już chcecie znać moje typy, to jak wcześniej wspomniałem, Jagpanzer i Type 5 Heavy będą git. Ale taki E75, Tiger 2 również nie będą najgorszą opcją, choć tu trzeba zaznaczyć, że jest ryzyko, że was polosuje nieraz na wyższe tiery, będzie wam trudniej na niższych tierach, choć Tiger 2, E75 nie są najgorszym wyborem. Dalej, musicie zrobić damage na 4 różnych przeciwnikach w ciągu 3 bitew, w sensie te 3 bitwy pod rząd musicie rozegrać i <coughs> musicie 4 przeciwników różnych trafić. Jak więc tak naprawdę no trudno mi wam cokolwiek o tej misji powiedzieć. Ona jest mega prosta. <clears throat> Przepraszam was trochę za mój głos i kaszel, ale mam coś z gardłem. <clears throat> Tutaj no najlepsze są czołgi szybkostrzelne, jakby ktoś nie wiedział. Jak wcześniej wymieniałem Pantera 2, <coughs> Pantera 8-8, Tygrys 2. Ale tak naprawdę każdym pojazdem możecie to zrobić, Leopardem, więc tutaj do wyboru, do koloru. Nie powiem wam szczególnie, bo ta misja jest prosta. Dalej, misja 12. Musicie tutaj zablokować najwięcej uszkodzeń w teamie. To już jest trudna misja, więc mi się wydaje, że najlepszy tu będzie Maus. Tu nawet nie ma konkurencji. Maus będzie tu najlepszy, dlatego że on najwięcej blokuje w grze damage'a. Na drugim miejscu jest Type 5 Heavy, więc jeśli ktoś nie ma Mausa, ma Type 5 Heavy, to Type 5 Heavy powinien też dać radę zrobić tą misję. Pomimo to, że wiele osób uważa, że Type 5 Heavy ma dziurawy pancerz, to jednak dalej, jeśli się dobrze ustawicie, to wiele pomidorków niewalących z golda będzie się od was odbijać, więc Mausem czy Type 5 Heavy, choć polecam bardziej Mausa, powinniście tą misję bez problemu zrobić. Dalej. Misja 13. Musicie zniszczyć dwóch przeciwników na bitwę i macie na to 10 bitew. Czyli musicie łącznie zniszczyć 20 przeciwników w ciągu 10 bitew. Tu znowu nie ma jakiejś tragedii, to nie jest jakaś misja mega trudna. I tu znowu polecam wam jakiś uniwersalny, mobilny pojazd. Najlepiej Leopard, jeśli ktoś ma STB-ka, nie ma Leoparda, może STB-kiem próbować.
<clears throat> Dalej, misja 14. Polega ona na tym dokładnie, że musisz zrobić najwięcej damage'a w teamie. W trzech bitach, macie na to 5 bitew i musicie zrobić to tak 3 razy, czyli musicie 3 bitwy zrobić w ciągu 5 bitwach, gdzie macie top damage. Jest to, nie powiem, już dosyć wymagające dla przeciętnego gracza. Jeśli jesteście dobrymi graczami, to nie ma problemu, nie ma bata, że tego nie zrobicie, ale jeżeli jesteście takimi pomidorkami jak ja, to możecie się chwilę pomęczyć. I jakie pojazdy są do tego najlepsze? No jak jest, no i znowu się powtórzę. Jest to misja, gdzie musicie wybrać pojazd, którym robicie najwięcej. I najlepiej, żeby to była dycha. Podkreślam, nie bierzcie dziewiątek czy ósemek pod tą misję, ponieważ jak polosuję was na dychy ósemką, to musicie zrobić więcej niż dycha. Nie ma to sensu, nie ma sensu się męczyć, bo tu powiedzmy źle wyjedziecie, zginiecie. A tak dychą macie ten bufor, że może was polosować tylko niżej, więc tutaj najlepiej pojazd, którym najwięcej robicie. Ja osobiście polecam jak Panzera, Leoparda 1 czy Grilla 15. To są moje typy. I ostatnia misja, taka najbardziej uniwersalna w każdym tutaj, nieważne gdzie zaglądniemy, do jakiej kategorii, to zawsze 15 wygląda tak samo. Czyli musicie zrobić w ciągu 20 bitew 3 razy pierwszą klasę albo M-kę. Jest to, nie powiem, dla niektórych wymagające, jeśli nie wiedzą, jak to zrobić. A jak to się robi? Bierzecie ósemkę drzewkową. Czemu ósemkę drzewkową? Dlatego, że dużo pomidorków dobija maks ósemki i przez to te pomidorki zaniżają statystyki na tych ósmych tierach. Przykładowo Tygrys 1. Dla mnie wybitna ósemka, ma duże możliwości, ale ma mega niskie wymagania w porównaniu do innych dobrych maszyn premium. I dlatego Tiger 2, RHM dla mnie dwa pojazdy, którymi powinniście na spokojnie zrobić tą misję. Czy dychami się opłaca? Tak, jeśli umiecie robić jakąś powiedzmy dychą emeczki, pierwsze kalibry robicie tym, czym wam się najbardziej podoba, tym, czym robicie najlepsze wyniki, robicie tą misję, ale jeśli przykładowo nie ma takiego pojazdu, gdzie robicie regularnie powiedzmy tą pierwszą klasę emeczkę, to bierzecie ósmy tier i powinniście na takim Tigerze 2 RHM na spokojnie tą misję zrobić, więc tak się prezentują misje z bloku na ebole. Mam nadzieję, że pomogłem. Lista Lista, z której korzystałem, jeśli chodzi o polecone pojazdy do misji, w sensie to, co ja wam mówiłem i tak dalej, zostawię wam w opisie, w tym pod filmem, żebyście mogli po prostu skorzystać. Mam nadzieję, jeszcze raz się może powtórzę, że pomogłem wam, a ja już będę leciał. Życzę wam miłego dnia albo nocy, zależnie od tego, o której porze oglądacie ten materiał. Do usłyszenia, cześć!